Cześć, tutaj Kowu, witam was już w siódmym odcinku naszej serii Zagrajmy na serwerach C S. W tym odcinku zagramy sobie na serwerze deathrun. A więc na czym polega deathrun? Deathrun jest to serwer, gdzie po prostu antyterroryści muszą przejść całą mapę, a terroryści A, im przeska-, przeszkadzają, ponieważ włączają pułapki. No i jeżeli C T oczywiście przejdzie, może jest walka C T kontra Terro. Oczywiście na końcu C T może sobie wziąć broń i zabić terrorystę. Oczywiście może być również takie coś jak free i to jest, że po prostu C T mogą sobie spokojnie przejść mapę. I, ale potem nie mogą wziąć broń, tylko jest walka C T kontra Terro na noże. Oczywiście jest takie coś B H, można po prostu iść sobie mapę, albo można przejść na B H, właśnie jak tutaj kolega robi, że wciskamy cały czas spację i tylko A i D. Po prostu cały czas musimy trzymać spację, nie cały czas naciskać, tylko cały czas trzymać. Oczywiście i terrorysta jest wybierany losowo co każdą rundę. I także jak kto chce być terrorystą, tylko po prostu jest losowo. Każdy może być. Tylko zanim on to pójdzie, to... I właśnie wziął broń, może zabić terrorysta. To oczywiście terrorysta też go może go zabić, po prostu kto jest silniejszy. Tu jest zapadnia, także o właśnie, tutaj spadł, także tu nie można wchodzić, trzeba to przeskoczyć. No i cały czas wciskamy spację i odpowiedni kierunek.
A tutaj wolę tak bezpiecznie, żeby byle nie spaść. No i dobra. Tylko wciskamy A i D, w zależności w który kierunek chcemy. A mówiłem, że już nie wciskamy W, ponieważ to tylko... No... będzie inny kierunek, będziemy lecieć. Dobra. Tak. Nie. Oj. Chciałem na surfa wskoczyć, niestety się nie udało. A i tak ci byli pierwsi. O, teraz jest free, czyli po prostu nie musimy się martwić, że nam włączy pułapkę. Tylko że na końcu będziemy musieli go zabić z nożem, nie będziemy mogli wziąć broni. Oj. Ja wolę to tak ostrożnie przejść, nie tak jak ci. No i właśnie, i po prostu zabił z kosy i już koniec rundy.
Five minutes remaining.
Teraz jest free? Chyba tak. Tak, free. O, udało nam się. Mm, prawie. Tutaj ma, ma jakąś powiększoną grawitację. Czy tam pomniejszoną. Z podwójnym skokiem. No dobra. A teraz nam się uda. Tu jest przepaść, także tu nie możemy.
Dobra. Nie! Mm. Nie mam, nie mam szczęścia dziś. Dobra, teraz nam się uda, na pewno.
Three minutes remaining.
Oczywiście inni są szybsi, także będą pierwsi. A może nam się uda dojść. Dobra, tutaj tak spokojniej. No. Niby już zabił, ale przeszlibyśmy, tam, jest, tam już jest koniec.
Get ready to shoot a map.
Tutaj można skracać na tej mapie, są duże skróty, ale ja niestety nie umiem i za to jest chyba mm, również ban.
Three, two, one.
It's time to choose.
Niektórzy już tam wpadają na tym samym początku. Nie! A, już będę kończyć, bo troszeczkę już mi nie idzie. No także już kończę i do zobaczenia. Zobaczymy się w następnym odcinku.